Witajcie! Dzisiaj mam jedną chyba z ładniejszych kart na moim kanale. Jest to RTX 2080 Ti Founders Edition. Powiem Wam, naprawdę karta bardzo ładna. Jedna chyba z ładniejszych kart właśnie na moim kanale. No, piękna jest ta karta po prostu. I powiem Wam, no, waży trochę. Oj, waży. Taka maleńka karta, naprawdę bardzo ciężka. Fajnie wykonana. Proszę bardzo. RTX 2080 Titanium. Tak się właśnie prezentuje cała karta. Co z tą kartą się dzieje? No niestety karta wyświetla artefakty. Mamy uszkodzoną właśnie pamięć. Zobaczcie sobie właśnie teraz, która z pamięci jest uszkodzona. Uszkodzona pamięć to właśnie pamięć E1. W dzisiejszym odcinku wymienimy sobie właśnie tą pamięć. Zobaczymy ogólnie, jakie tu są pamięci. W tych kartach pamięci najbliżej slotu prawdopodobnie z tego co kojarzę są klejone czarnym klejem, czyli taki klej jak stosuje zazwyczaj właśnie Lenovo w swoich laptopach pod układami BGA. Tak samo właśnie Nvidia zastosowała czarny klej pod pamięciami, ale właśnie chyba tylko tymi najbliżej slotu PCI. Całe szczęście tych pamięci nie będę musiał demontować, bo to są chyba pamięci w banku A, coś takiego i B1, więc całe szczęście tego nie będziemy robić. No i teraz powiem Wam, chyba najdłuższa robota przede mną. Demontaż całego układu chłodzenia, a naprawdę jest tutaj co rozkręcać.
Tak właśnie wygląda całe chłodzenie. Zobaczcie, ile nawalone pasty. No ładnie, co? No powiem wam, ciężko ogólnie było odkleić tą kartę. Karta troszeczkę popracowała sobie oczywiście, żeby była w miarę ciepła. No i tak było ciężko to odkleić. Tutaj mamy takie jakieś inne termopady. To są termopady w żelu. Mam takie termopady zamówione, więc muszę poczekać trochę. A jak wygląda nasza karta? No upierdzielona niesamowicie. Zaraz to sobie wszystko wyczyszczę. No ale powiem wam, rdzeń jest naprawdę fajny, wielki. Dobra. Wyczyszczę sobie tą kartę i za chwilę do was wracam. Karta wstępnie wyczyszczona. Nie jest to może jakoś super wyczyszczona, ale i tak po mojej robocie będę wczyścił kartę. Teraz co do pamięci. Mamy tutaj pamięci Microna D9WCW. Ciekawe, czy będę miał takie pamięci. Coś mi się kojarzy, że powinienem mieć, bo wymieniałem takie pamięci. I to jest chyba ta wadliwa seria, ósemka z przodu. No nic. I teraz, która kość jest uszkodzona? Kość to jest S0, nie, E1, czyli mamy tak, A1, A0, B1, B0, C1, C0, D1, D0, E1, E0. Czyli o właśnie, ta kość jest uszkodzona. Całe szczęście, zobaczcie, tutaj nie mamy kleju. W porównaniu z tym. Widać ładny klej. Niestety ciężko się demontuje ten klej. Często niestety schodzą pady razem z tym klejem. No ale czy jest to potrzebne w tym wypadku? Czy ten klej coś daje? Szczerze mówiąc, nie wiem. Trochę wątpliwa sprawa. Bo i tak jak połączenie ma się uszkodzić, no to się uszkodzi. Żaden klej tutaj nie pomoże, moim zdaniem. No ale dobra, tak wygląda cała karta. Powiem wam, fajnie, fajnie to wygląda. Fajne wykonanie. Przy rozkręcaniu zapomniałem, że tutaj są takie te śrubki jeszcze. Już wam pokazuję. O, takie TT, takie coś. To wkręcamy śrubkę w to właśnie i to trzeba wykręcić. I tak kurde zapomniałem, już miałem wyrywać kartę. Ale chwila, chwila, moment, przecież tam są śrubki jeszcze. Wszystko ładnie poszło. Dobra, lecimy w takim razie na stację BGA. Demontujemy uszkodzoną pamięć. Zlutujemy nową.
Później czeka mnie, kurczę, powiem wam, nieciekawa robota. Będzie trzeba wymienić te termopady. Co prawda sprawdzałem, one są lepkie, ale no jak widzicie, no są uszkodzone już po prostu. Więc termopady będzie trzeba wymienić. No i tutaj obawiam się o grubość tych termopadów. Tutaj są fajne termopady zastosowane. One są dosyć plastyczne, jak widzicie. Zobaczymy, czy moje termopady się sprawdzą. No ale co? Będę gdybał później. Lecę z kartą na stację BGA. Pamięć wymieniona, karta wstępnie złożona. Czas uruchomić komputer. Zobaczymy, czy będzie obraz, czy nie będzie obrazu. Dobra, mamy Asus. Jest uruchomiony pendrive, więc powinien wystartować nam test. Czy wystartuje? Jest, idzie. Zaraz zobaczymy, co będzie. Będzie pass czy error. Czasem wyskakuje error. Jest taki błąd tam nieduży, 33. To jest po prostu korygowane przez sterowniki. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Widzę, że już ładnie tu idzie. Powiem Wam, jak wcześniej testowałem, to troszeczkę tu poczekałem sobie, zanim to będzie. Proszę bardzo, pas. Jest gites. Teraz wezmę sobie pendrive'a, zaraz zobaczymy, co będzie na pendrive'ie.
Dobra. Mamy pulpit, czy nie mamy pulpitu? Halo, halo, pulpit. Jest pulpit. Dobra. Mamy pulpit. Teraz sobie zobaczymy pendrive'a, raport. Proszę bardzo. Nie mamy żadnych błędów. Jak pamiętacie, kość E1 była uszkodzona. Nie ma błędu. W takim razie, co mi zostało? No, muszę teraz wymienić termopady. No i przetestować kartę. Karta już przetestowana. Macie tutaj wynik z 3D Marka. Spójrzcie sobie na temperatury karty. No powiem Wam, naprawdę karta bardzo mocno się grzeje. Sam rdzeń, no ładna temperaturka, 80 stopni. I to jest tak, no już, no fest wycisnąłem tą kartę. Temperatura pamięci, zobaczcie sobie, no 90 stopni, no ponad 90 stopni mamy na samych pamięciach. No jest to dużo, ale no na tą chwilę nic już tutaj nie zrobię. Sprawdzałem dwa razy, czy nawet trzy razy, czy wszystko w porządku złożyłem, czy termopady są ok. I tak, termopady są w porządku, to nie jest wina właśnie niestykania pamięci, po prostu te karty tak mają. Informacje na temat karty. Działa razy 16. Mamy tutaj GDDR6 Microna, wersja 11-gigowa. Wszystko ładnie działa. Zagrajmy sobie może w Dooma, standardowo. Pozabijajmy jakieś potworki. Proszę bardzo. O, ta, no. Zgiń. Dobra, i co? Koniec potworków. Tak to wygląda. No tutaj mamy, no ładnie, bo mamy ponad, no mamy tutaj, o, masz bazuki. Mamy tutaj 200 FPS-ów, to jest limit ustawiony taki w tej grze, więc jest ładnie. O kurde. No i dobra, spierdzieliłem sprawę. Dobra, wracamy w takim razie do pulpitu. Tak, wrócimy sobie do pulpitu, proszę bardzo. Ja jeszcze oczywiście pomęczę tą kartę, posprawdzam co i jak, później opowiem Wam jeszcze na temat termopadów w tej karcie, bo to jest dosyć ciekawa sprawa. W takim razie widzimy się już na podsumowaniu naprawy. Jestem ponownie z kartą. Co tutaj dużo gadać. Karta naprawiona, śmiga. Co prawda, niestety mamy wysokie temperaturki. Sądziłem, że po wadze karty, no naprawdę ta karta trochę waży. No ten radiator nie jest taki aż malutki.
Karta cała metalowa. Sądziłem, że temperaturki będą lepsze. Na rdzeniu 80 stopni, na pamięciach ponad 90. <laughs> Niestety to norma dla tych kart. Dzwoniłem nawet do kolegi po fachu, pozdrawiam, pytając się właśnie, jak u niego wyglądały sytuacje z tymi kartami. Mówił, że identyczna sytuacja, 90 stopni na pamięciach i tyle. Podejrzewam, że karta wróci za jakiś czas, będę musiał wymieniać kolejne pamięci, ale no co tutaj zrobię. Co do termopadów. Termopady jedynki, oprócz pamięci VRAM oraz cewek. Na cewkach zastosowałem, już Wam pokazuję, zastosowałem coś takiego, proszę bardzo, K5 Pro. Jest to termopad w żelu. O, tak to wygląda. Oraz termopad w żelu zastosowałem na pamięciach VRAM. Początkowo dałem zwykły termopad. Sądziłem, że 0,5 no i powinno być ok. No i teoretycznie było ok. Widać, że pamięci na termopadzie odcisnęły się, ale temperatury były podobne, więc zrobiłem myk właśnie z tym termopadem, ale niestety sytuacja taka sama, więc nic to nie poprawiło, ale przynajmniej są dane termopady w żelu. Jeżeli możecie, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tej karty. Kto z Was ma taką kartę? Powiem Wam, osobiście kiedyś chciałem kupić taką kartę na premierze. No bardzo mi się podobała ta karta. Nie wiem jak, znaczy wiem jak wyglądają te nowe karty, znaczy nowe, no już one nie są takie nowe, chodzi mi seria RTX 30. Też są bardzo ładne, ale mi się, moim zdaniem ta karta jest ładniejsza. Ciekawe jak będą wyglądały właśnie seria RTX 40. Kto wie, może się pokusić, kupić taką kartę? No nie wiem, nie wiem. Jeżeli ktoś z Was ma taką kartę, niech pisze w komentarzach, jak u niego temperatury. Nie wiem, już nie wiem, może coś źle złożyłem, już sam nie wiem, ale no mówię, sprawdzałem tą kartę 3 razy. Za każdym razem to samo. Termopady widać, że ładnie się odcisnęły, rdzeń, pasta na rdzeniu również. Nie wiem, nie mam pojęcia. Widzimy się pewnie niebawem w następnym filmie, więc jeszcze raz, jak możecie, subskrybujcie kanał, więc na razie, hej.